Cześć! Dzisiaj powiem Ci, jak wypłacić miesięczny zysk z depozytu otwartego w fundusze S-Group w kierunku S-Forex. Wiem, że dla wielu to pytanie jest bardzo ważne. Szczerze mówiąc, dla mnie pierwszy miesiąc po założeniu pierwszego depozytu był najtrudniejszy. Czekać, kiedy narosną, ile narośnie, jakie będą odsetki miesięcznie, czy będę mógł zabrać ich. W zależności od tego, ile zainwestujesz, procent zysku będzie wynosił od pięciu do dziesięciu procent miesięcznie. Dochód z depozytu otwartego w S-Forex jest naliczany raz w miesiącu i spada do salda. Z salda jest dostępny do wypłaty na portfel elektroniczny dwadzieścia cztery godziny i siedem dni w tygodniu. Najłatwiejszym i najtańszym sposobem wypłaty jest przelew wewnętrzny. Na przykład, twój partner zdecydował się utworzyć lub dodać kwotę do istniejącego depozytu, wtedy ty dokonujesz przelewu ze swojego salda na jego konto osobiste. Pamiętaj, że przy przelewie od ciebie pobiorą prowizję w wysokości jednego dolara. W tym samym czasie osoba przelewa kwotę na twoją kartę po kursie dolara. Jeśli nie są to bliskie osoby, istnieje coś takiego jak opóźniony transfer. Po wykonaniu przelewu pieniądze zostaną zaksięgowane na koncie twojego partnera, otrzymasz list na maila potwierdzający wykonanie przelewu wewnętrznego. Oprócz przelewu wewnętrznego istnieją jeszcze dwa sposoby wypłaty środków. Od stu dolarów możesz zabrać gotówką przez specjalny kantor kryptowalutowy lub samodzielny, wypłata do portfela kryptowalutowego, następnie wymiana kryptowaluty na tak zwane fiatne pieniądze przez giełdę kryptowalutową, na przykład Binance, Kraken, Coinbase. I dalej ostateczna wypłata środków na kartę bankową. Dwie ostatnie metody są również bardzo proste, najważniejsze jest, aby zrobić to ostrożnie, zgodnie z instrukcjami. Na pewno będziemy razem na każdym etapie, podpowiem i pomogę Cię we wszystkim. Przejdź na mój Telegram kanał, gdzie dowiesz się więcej informacji na temat inwestycji w S-Group, w co ja inwestuję i jaki mam dochód miesięcznie.